Anime jest mocne, nie przejawia żadnych zasad moralnych czy etycznych, ani tym bardziej nie stawia na formę wygodnego oglądania. Oglądając je mamy poniekąd cierpieć, a od człowieka ze zdjęcia powinniście uciekać i prosić o litość. Suehiro Maruo, bo o nim mowa, stworzył mangę pod tytułem Midori Shoujo Tsubaki. Manga została opublikowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Dzieło opowiada tę samą brutalną historię co anime, z uwagi na to, że anime zachowuje bardzo wiele elementów z mangi. A więc to na nim się dzisiaj skupimy. Anime zostało wydane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, gdzie drugim naszym winowajcą jest Hiroshi Harada, który stwierdził, że genialnym pomysłem będzie stworzenie samodzielnie anime na podstawie tego koszmaru. No dobrze, ale o czym tak dokładnie jest mowa? Jak już wspomniałem, Suehiro Maruo to japoński twórca znany z przedstawiania tematów z gatunku eroguro, czyli erotyzm groteska. Łączy elementy erotyki z makabrycznymi i groteskowymi obrazami. Historia opowiada o dziewczynce, tytułowej trzynastoletniej Midori, która jest kwiaciarką i sprzedaje na ulicy kwiaty. Robi to, by zarobić na wycieczkę szkolną i utrzymać swoją chorą matkę. Zwierza się obcemu mężczyźnie, że nic nie sprzedała, a ten oferuje jej, że kupi wszystkie kwiaty i oferuje pomoc, gdzie zostawia adres, który okazuje się być jego objazdowym cyrkiem. Po świetnej nowinie i zastrzyku gotówki Midori wraca z pełnym entuzjazmem do domu, by pochwalić się swojej mamie. Niestety Midori zastaje matkę martwą, zjedzoną od środka przez szczury w miejscu intymnym. Zrozpaczona i samotna Midori, nie mając się gdzie podziać, ponieważ ojciec zginął w pożarze dawno temu, poszła pod adres cyrku od tajemniczego mężczyzny. Cyrk, do którego dołącza, nie jest jednak miejscem rozrywki i radości, ale raczej siedzibą zdegenerowanych, okrutnych postaci. Midori jest tam brutalnie wykorzystywana, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Pracownicy cyrku, niepełnosprawni i zdeformowani, przedstawiani są jako zepsute osoby, które czerpią przyjemność z okrucieństwa wobec innych, w szczególności wobec Midori. Przez to protagonistka przestaje chodzić do szkoły. Poza wykorzystywaniem gdzie prosi o litość, to cyrkowce ciach ciach, jej bezdomne pieski, którymi Midori się opiekowała, a następnie zrobili z nich obiad i poczęstowali dziewczynkę. Midori jest cały czas torturowana na każdy możliwy sposób, aż zaczyna przypominać wrak człowieka. Jedyną osobą, która głównej postaci okazuje jakieś zainteresowanie, jest mężczyzna o imieniu Masamitsu. Jest to iluzjonista, który dołącza do cyrku później i po swoich występach staje się gwiazdą. Masamitsu jest dorosłym karłem i z czasem dowiadujemy się, że inni cyrkowcy się go boją. Głównie przez fakt, że potrafi tworzyć niesamowite iluzje i hipnotyzować ludzi. Nasz karzeł zaczyna podrywać Midori, pokazując jej sztuczki iluzji. Lecz ta nie protestuje i padają sobie w objęcia, całując się oraz spędzając razem noc. Tak, karzeł P D F. Dziewczynka doświadcza, że pierwszy raz jest kochana i chroniona z nadzieją na przyszłość. Z biegiem fabuły dowiadujemy się, że Masamitsu jest chorobliwie zazdrosny o Midori, przez co dochodzi do różnych brutalnych scen. Teraz będą większe spoilery, więc aby ostrzegam. Iluzjonista, głęboko zakochany w Midori, tak bardzo pragnie jej ochrony, że gdy pewien reżyser zaproponował jej rolę w filmie, Masamitsu postanowił działać. Podjął decyzję za nią, wyrzucając wizytówkę w gniewie.
Mimo to Midori nie zamierzała się poddawać i próbowała potajemnie ją złożyć z powrotem. Niestety Masamitsu przyłapał ją na tym i zamknął w iluzji niczym w butelce. W przypływie złości Masamitsu zorganizował przedstawienie w cyrku, w którym widzowie doświadczali nieprzyjemnych emocji, jakby puchli i rozrywali się od środka. Po tym dramatycznym wydarzeniu okazuje się, że szef cyrku oszukał wszystkich, kradnąc zarobione pieniądze i uciekając. Cyrkowcy, w tym Midori i Masamitsu, postanowili pójść swoją drogą, ale para pozostała razem. Anime kończy się w dość zaskakujący sposób. Wcześniej wspomniana para znajduje się w malowniczym miasteczku, podziwiając piękne widoki. Masamitsu postanawia kupić coś do jedzenia i oddala się od Midori. W drodze powrotnej natrafia na bandytę, który brutalnie morduje przechodnia, a następnie atakuje Masamitsu. Zaniepokojona brakiem ukochanego Midori, zaczyna biegać po miasteczku, szukając go, ale wkrótce zdaje sobie sprawę, że kręci się w kółko, jakby była w pętli. Nagle pojawia się iluzjonista otoczony przez cyrkowców, którzy śmieją się jej prosto w twarz. Midori popada w emocjonalną agonię, a anime kończy się w dramatyczny sposób, jak dziewczynka wrzeszczy ponownie sama w białej pustce. Interpretacje na temat zakończenia są różne, ale od siebie podam trzy. Numer jeden. Masamitsu rzuca na nią iluzję, po czym oddala się, zostając napadniętym, a Midori błąka się w tej iluzji, doświadczając swoich najgorszych koszmarów. Numer dwa. Masamitsu zaczarował Midori, zamieniając ją w swoją zabawkę, asystentkę, aż stanie się pustym, emocjonalnym warzywem. Numer trzy. Nie było żadnej iluzji, a Midori rzeczywiście znajduje Masamitsu martwego, a śmiejący się cyrkowcy stają się jej największym koszmarem. Film w groteskowy sposób ukazuje cierpienie i okrucieństwo, które są stałym elementem życia Midori w cyrku. Samo anime trwa około czterdziestu pięciu minut, lecz przez tematykę możecie to odebrać jako trochę dłuższe dzieło. Midori Shoujo Tsubaki to dzieło, które trudno jednoznacznie zinterpretować i skategoryzować. Jest to opowieść o skrajnej brutalności, dehumanizacji i cierpieniu, która eksploruje ciemne zakamarki ludzkiej psychiki. Manga i film skupiają się na przedstawieniu najbardziej ekstremalnych form przemocy, dewiacji i dewastacji trzynastoletniej dziewczynki. Styl artystyczny Suehiro jest mocno inspirowany tradycyjnymi japońskimi grafikami, a także europejskimi surrealistami. Jego prace charakteryzują się szczegółowym, precyzyjnym rysunkiem oraz kontrastującym połączeniem piękna i obrzydzenia. Mimo że fabuła i obrazy są szokujące, są one często przedstawiane w estetycznie piękny sposób, co potęguje kontrast pomiędzy formą a treścią. Warto zaznaczyć, albo i nie, że reżyser Hiroshi Harada stworzył anime praktycznie samodzielnie, z minimalnym wsparciem finansowym i technicznym. Film był trudny do wyprodukowania ze względu na brak wsparcia ze strony większych wytwórni. No, ciekawe dlaczego. Jesteście mądrymi widzami, więc domyślacie się, że bez szumu obok tego anime się nie obyło. Midori jest dziełem bardzo kontrowersyjnym, zarówno ze względu na swoją treść, jak i sposób jej przedstawienia. Film był w wielu miejscach zakazany, a jego projekcje odbywały się głównie w małych, undergroundowych kinach.
Dla wielu widzów zarówno manga, jak i film są trudne do przyswojenia, ponieważ pokazują niewyobrażalne cierpienie i dehumanizację dziecka. Gwałty, bicia, tortury i okrucieństwo wobec dziecka jest bardzo realistycznie przedstawione, co wzbudziło oburzenie i odrazę wielu widzów. Dla innych Midori jest artystycznym manifestem, który rzuca wyzwanie normom społecznym i moralnym, zmuszając do refleksji nad naturą zła i przemocy. Ze względu na swoje ekstremalne treści, film oczywiście spotkał się z cenzurą. W wielu krajach anime było zakazane, a w Japonii wyświetlano je tylko w ograniczonym zakresie. Nawet tam, gdzie film był dopuszczony do dystrybucji, często podlegał on cięciom i modyfikacjom. Ze względu na intensywność przedstawianych tematów, wiele osób odczuwało silne negatywne emocje po jego obejrzeniu. Samo zakończenie w tym nie pomaga, ponieważ jest wyjątkowo pesymistyczne i niepojęte, bez oferowania jakiejkolwiek nadziei czy poczucia sprawiedliwości. To podkreśla depresyjny ton całości. Midori the Camellia Girl. A teraz was zaproszę do wehikułu czasu, gdzie przeniesiemy się do roku dwa tysiące szesnastego. To wtedy została wydana aktorska wersja Midori. Midori the Camellia Girl to film aktorski w reżyserii Toriko, który stanowi adaptację tej samej mangi. Film stara się oddać mroczny, surrealistyczny klimat oryginału, przenosząc historię Midori na ekran w formie live action. W porównaniu z anime, film z dwa tysiące szesnastego stara się przedstawić postacie i fabułę z nieco innym podejściem. Jest adaptacją anime, gdzie pokrywają się te najbardziej brutalne sceny, choć został znacznie ugrzeczniony. Wiele scen zostało zastąpionych krzykami czy diabolicznym śmiechem z rozbryzgiem krwi. Ma on półtora godziny i samo wprowadzenie jest bardzo dziwne. Akcja zaczyna się, gdy dwójka strażników patroluje ulicę, a dwóch opryszków kradnie wielką torbę, w której jest... No w sumie sam nie wiem co to, więc ogarnijcie sami. Następnie pojawia się nasza Midori, która opowiada pierwszą część anime, czyli co ona tu robi, dlaczego jest sama, co ją spotkało i tak dalej. Adaptacja jest skierowana do ludzi, którzy widzieli anime, ponieważ ma się wrażenie, jakby się to oglądało od połowy. Trudno jest zamknąć ten film w kilku zdaniach, bo to prawdziwy wir chaosu i emocji. Od samego początku widza atakują skrajne obrazy. W jednej chwili oglądamy przerażającą scenę, w której psy są brutalnie mordowane, by chwilę później oglądać, jak dziewczynka jest brutalnie wykorzystywana, wołając w desperacji swojego ojca o pomoc. Film przeskakuje między scenami, które najbardziej utkwiły w pamięci fanom anime, tworząc kolaż mrocznych wspomnień, trzymając się jednak wiernie oryginału. Nie będę opowiadał wszystkiego od nowa, skupię się więc na różnicach. Zaczynamy od momentu, gdy Midori opowiada o sobie, a potem wchodzimy w głąb mrocznych wizji. Gdzieś w jednej trzeciej filmu widzimy, jak wraca do domu i znajduje swoją matkę martwą. Film ma również ciekawe przejścia, od aktorskiego odgrywania scen do nowoczesnej animacji, która choć pojawia się rzadko, potrafi zaskoczyć. Jednym z najciekawszych momentów jest ten, w którym Masamitsu widzi, jak Midori złożyła wizytówkę reżysera. W anime zamyka ją wtedy w butelce, a w filmie, cóż, zachowuje się jak twój stary, gdy wrócił z mlekiem.
Masamitsu po swoim przedstawieniu chce pokazać Midori, że jest dobrym człowiekiem, rozdając cyrkowcom spore sumy pieniędzy. I jak je zdobył? Okazuje się, że dzięki swoim umiejętnościom iluzji i hipnozy sprawił, że szef cyrkowców ukradł Midori torbę kwiatów, a sam zabrał pieniądze. Dalej widzimy, jak cyrkowcy się rozdzielają, a Masamitsu pozwala Midori spróbować swoich sił na castingu. Okazuje się, że staje się gwiazdą i zdobywa fortunę. W ostatnich scenach ta dwójka kochanków, których łączy zakazana miłość, spaceruje po parku, a iluzjonista wyznaje, że kończy mu się czas i energia, ale nie chce jej zostawiać samej. Proponuje, że odda resztę swojej mocy, aby w ten sposób zostać z nią na zawsze. Film kończy się dramatycznie. Masamitsu, oddając swoją moc, gwałtownie starzeje się i umiera. W ostatnich chwilach widzimy cyrkowców, którzy śmieją się z Midori. Ona w pełnym rozpaczy gniewie zaczyna wrzeszczeć i wymachiwać kijem w stronę tej iluzji, aż nagle wszystkie jej wspomnienia zaczynają odpływać, pozostawiając ją samą w białej, niekończącej się pustce. Film sam w sobie nie jest zły, ale jest mocno ugrzeczniony, z marnymi efektami i grą aktorską, która pozostawia wiele do życzenia. Midori szokuje swoją brutalnością i obrazami, budząc silne emocje i kontrowersje. Ze względu na ekstremalną treść, film ten nie jest przeznaczony dla szerokiej publiczności. Jest to dzieło, które odznacza się surową, groteskową estetyką i głęboko poruszającymi tematami, pozostawiając widza z niepokojącymi refleksjami na temat natury człowieka i granic wytrzymałości psychicznej. Wydaje mi się, że to dzieło nie jest ani dla młodych, ani dla dorosłych. Jak mówiłem, jest ono dość ekstremalne i potrafi wprowadzić w głębokie przemyślenia, gdy mocno zżyjemy się z Midori. O dziwo, jednak nie jest to trudne. Pomimo że anime jest krótkie, można łatwo zżyć się z główną bohaterką i życzyć jej jak najlepiej. Jednak wszystkie te zdarzenia i sposób, w który są pokazywane, mogą wprowadzić nie tyle co w dyskomfort, a raczej w pewne zmiany w twoim myśleniu. Mimo że anime przeszło cenzurę nawet w Japonii, to strach pomyśleć, jakie inne sceny chciał przedstawić reżyser.
さん、に、いち。